W odpowiedzi na te pytania, ale zanim jeszcze na nie odpowiem, tak ja się zgadzam w pewnej rozciągłości, że asystencja osobista dla osób z niepełnosprawnościami jest to coś przełomowego. To jest coś, co odmieni życie i już odmienia życia, bo przecież wiemy, że asystencja osobista jest w formie projektowej już w naszym kraju od kilku lat, a przecież także osoby z niepełnosprawnościami jakby wykupują tego typu usługi także na rynku prywatnym i to naprawdę zmienia życie. Osoby z niepełnosprawnościami dzięki temu, że mają wsparcie w tych czynnościach codziennych, mogą realnie myśleć o tym, żeby wychodzić z domów i aby nie być tymi więźniami tego czwartego piętra, jak to się już kolokwialnie mówi. Ale odpowiadając na pytanie, jeśli chodzi o to pierwsze, o wydatki na rok 2025 i kolejne, to tutaj przytoczę kilka liczb. W roku 2025 no, finalnie jeszcze nie ma ustawy o asystencji, bo ona, tak jak powiedziała pani poseł, dzisiaj staje na Stałym Komitecie Rady Ministrów, ale w roku 2025 realizujemy projektową asystencję, która jest finansowana z Funduszu Solidarnościowego i która także podlega pod mój kawałek Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. W tym roku wydamy na tą asystencję 1 310 488 000 i tu jest w podziale na dwa obszary. Jeden jest dedykowany jednostkom samorządu terytorialnego, tam pójdzie 1 488 000 000 oraz na NGO-sów 310 milionów. To jest o blisko 30% więcej niż było w roku 24. Jest to znacząca, znacząca liczba, większa. Rekomendowanych do dofinansowania zostało zaakceptowanych 1970 wniosków jednostek samorządu terytorialnego oraz 264 oferty organizacji pozarządowych. To jeśli chodzi o tą projektową asystencję, ale jak rozumiem, tutaj pani poseł najbardziej pyta o tą ustawową asystencję, więc zgodnie z oceną skutków regulacji projektu UD 168, który dzisiaj stanie na SKRM-ie w roku 25, czyli to jest rok zero, jak państwo spojrzą w tą tabelkę, wydatki budżetu będą wynosiły 33,3 miliona złotych. To jest kwota, którą wydamy na start systemu, na to, aby zatrudnić pierwszych pracowników w oddziałach wojewódzkich, tak aby ta procedura mogła się rozpocząć. Koszty tak naprawdę wydatkowe na asystencję rozpoczną się w roku 26, bo przypominam, że według projektu, który dzisiaj będzie na SKRM-ie, to realizacja usługi będzie przypadać od roku 26.